Jabłuszka z mojej jabłonki, jabłuszka to jest odmiana Paulared. Kiedyś kilka lat temu, i to ładnych kilka lat temu, to było, nie wiem, może z 7, może 8, może 9 lat temu w sklepie kupiłem sobie jabłka. No tak mi zasmakowały, że nie wiedziałem po prostu, co to za odmiana. W końcu ustaliłem tam przez sklepową, co tego, no i w końcu powiedzieli mi, że to jest odmiana Paulared. No więc tak, no, poszukiwania to jest jedno. Kiedyś pojawiłem się tam na targach poznańskich. Okazuje się, że znalazłem jakiegoś dostawcę tam właśnie na targach. No i się pytam najpierw, co to za odmiana, co to za odmiana. Nie to, że sam pytałem, tylko pytam się, co to, co to, co to, co tamto, nie. W końcu mówi, to jest Paulared. Wtedy dopiero mi styki zagrały. Mówię, biorę. Mówię, biorę, trzeba mieć to na działce. No i posadziłem. W końcu to posadziłem. Rosło to kilka lat. Jabłka są... Właściwie teraz nie wiem, to jest chyba 7, 8 może rok, jakoś coś w tym rodzaju. No i w końcu mogę to posmakować. Dosyć ciekawa w ogóle struktura tych jabłek. Mają takie właśnie paski. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać wszystko, bo to w słońcu najlepiej. O, może tu? Nie wiem, czy to nie prześwietlone. Cholera wie. No, w każdym razie jabłuszka fajnie są wybarwione. Mają naprawdę taką strukturę, <laughs> jakby ktoś pędzlem to pomalował. Dziwna sprawa, ale ładnie to wygląda. No i drzewo u mnie rosło dosyć długo. Ja początkowo, to jest właśnie ta jabłonka Paulared. To ona. I początkowo przez pierwsze lata ona dosyć słabo. Ja też, moja wina była, bo tutaj kiedy kosiarką, to było jeszcze, no nie wiem, średnica była może no jakieś takie 4-5 cm, coś w tym rodzaju średnicy. I tu podkaszałem sobie żyłką czy czymś i podjechałem, kurde, i dziabnąłem, nie? No i przyjechał ojciec. Mówi, dobra, coś tutaj wymyślimy. No i maścią taką do ogrodniczą szczelnie to zasmarował. Dzisiaj praktycznie to jest niewidoczne. Ja właściwie to nie wiem, czy to... No to chyba to jest to miejsce, tak mi się wydaje, tak podejrzewam, że to jest to miejsce. Dzisiaj jest to zarośnięte, zabliźniło drzewo i nie ma żadnego śladu.
Drzewo bardzo fajnie zostało, znaczy mi się podoba osobiście, bo no, podoba mi się dlatego, że... <laughs> Aha, ten pasek wam nie wyjaśniłem. Tutaj ten pasek jest, to jest żel agro coś tam jakiś, no to jest lepiszcze ogólnie przeciwko mrówkom, nie? Mrówki nie włażą, bo tego nie mogą przeskoczyć. No i przez to nie ma mszyc i innych rzeczy, nie? No, w każdym razie jabłonka w tym roku no to już wybitnie zaowocowała bardzo obficie. Tak jak widać tutaj, no gałęzie też, no będę korygował to, bo to jest za nisko. Tutaj praktycznie muszę się kłaniać. To jest na poziomie brzucha. Tutaj jabłka, <laughs> no to jest za nisko. Ja sobie nie mam zamiaru być niewolnikiem drzewa, że będę się kłaniał za każdym razem. W każdym razie, no, co do jabłonki. Jabłoń miała oczywiście standardowo to, co pokazywałem Wam na poprzednich filmach starszych, namiotniki. To jest niestety przypadłość. No i też dochodzi tutaj przy tej jabłonce tak zwana plamistość Jonatana to się nazywa. Tak sądzę, bo tam wyczytałem to w swoim, że tak powiem, kiedyś, że tak powiem, zaciekawieniu. Znalazłem jakiś materiał. No są te kropki po prostu, fizycznie są kropki na jabłku. No wizualnie wiadomo, że to nie jest to ładne. Niemniej jednak na jakieś tam walory smakowe za bardzo nie zauważam, żeby to miało wpływ. Smak tych jabłek, kruchość ich, słodycz, to są typowo deserowe jabłka do jedzenia. Tak na bezpośrednio zerwać z drzewa sobie i wciągnąć. Nie nadają się na przechowywanie, natomiast no, nie ma siły tu jak ona owocuje w sierpniu. Mamy dzisiaj, który tam 10 czy któryś. No i tutaj jest taka sytuacja, że no one nie dotrwają, bo ja je wszystkie zeżrę, nie? To jest nie ma mowy, bo one musiałyby, nie wiem, być pod prądem, żebym ja ich nie jadł, nie? Nie wiem, no na moje podniebienie to jest rewelacja po prostu jabłko, nie? W smaku, kruchości, no ideał, nie? Ale no mówię, no pewnie są ludzie, którzy wolą inaczej, może jakieś bardziej kwaśniejsze. Na przetwory się raczej chyba, nie wiem, czy może jabłecznik, czy z tego, no chyba na jabłeczniki to zdaje się taka reneta, szara reneta, złota reneta na przetwory. A to jest typowo deserówka, nie? Czyli zerwać na stół i delektować się. Naprawdę przesympatyczna, przesmaczna odmiana dla takiej konsumpcji bieżącej.
No i dzisiejszy właśnie materiał jest o tym właśnie, o tym drzewku. Będę starał się tutaj też uformować to drzewo. Niestety ono nie jest w tej chwili poprawnie. Znaczy ono było poprawnie, ale wiadomo teraz jak dostało tyle owoców, to to wszystko się powyginało. Tutaj te gałęzie zostaną, tutaj ta gałąź, o ta w poziomie, może tu przybliżę trochę. O. No i tutaj ta gałąź zostanie usunięta, ta pójdzie do ucięcia, ta pójdzie do ucięcia, a tutaj też zostaną przycięte, bo nie chcę tutaj, jeśli chodzi o tą, że tak powiem, jeśli chodzi o samą kształt tej korony drzewa, kształt korony podoba mi się, a tutaj jest po prostu cały ten element, to wszystko musi być wydziabane po to, żebym ja się tutaj nie kłaniał, nie? Natomiast no drzewo fajnie rośnie, podkładkę chyba nie ma, jeśli tu jest, pewnie nie jest jakaś podkładka, natomiast ja jej tam nie widzę za mocno. Sprzedawcę być może pytałem, być może nie pytałem o podkładkę, czy ona jest na podkładce jakiejś, czy to jest taka, ale chyba raczej tak, no bo ze szkółki to raczej na podkładkach już w tej chwili. Ale pewnie nie jest to jakoś słabo rosnąca odmiana. To drzewo ma w tej chwili gdzieś około 6-7 metrów wysokości i będzie chyba rosło wyżej, tak mi się wydaje i dobrze, bo ja też nie chcę tutaj, że tak powiem, chcę wykorzystywać tą przestrzeń właśnie u góry bardziej niż jakieś karłowe odmiany, które gdzieś ani tu podejść kosiarką, ani niczym, bo się kłania i za każdym razem to pierdził madam, nie? To dla zrywania gdzieś tam w jakichś przemysłowych sadach to pewnie tak, natomiast tutaj dla mnie jest to po prostu jest to w pewnym stopniu idealny temat dla właśnie no, pielęgnacji w ogóle, no przemieszczania się tu po działce, nie? No, nie mam zamiaru się kłaniać tu jakimś drzewom. Wszędzie są poprzycinane te drzewska, tak żeby tutaj tworzyły takie baldachimy, tak sobie to wyobraziłem, no i tak tego się trzymam mniej więcej. I tak samo tutaj będę chciał też właśnie w tym zakresie utrzymywać to drzewo. Nie rośnie prosto. No i co? Pomimo że była dłuższy czas, przez kilka lat, tutaj miałem wbity taką rurę, która przytrzymywała, no raz urosło, jak urosło, będzie rosło z latami, będzie się wzmacniało, pewnie będzie się trochę prostować to. Nachył jest na południe, więc chyba żadna nowość. Drzewa do słońca zawsze idą.
No, ale tak jak mówię, no jeśli chodzi o podatność na choroby, no tak jak tutaj zaznaczyłem, no szkodniki wiadomo, no ten namiotnik no, pojawia się po prostu, jest okresowo, ale nawet te namiotniki, tak patrząc już z punktu widzenia tych łańcuchów pokarmowych, no pojawiają się w tym momencie, kiedy wszystkie ptaki wyprowadzają lęgi i tak naprawdę obfitość tego właśnie, tego namiotnika, tych gąsienic, no powoduje, że one wtedy po prostu masowo ptaszyska mają wtedy po prostu pokarm dla młodych, nie? No i robienie oprysku, no to już jest najgorsza sprawa, jaka może być, no bo jak zaniesie takie opryskane jakieś tam gąsienice czy coś, no to lipa, nie? No, nakarmi młode, no to padnie pewnie młode, nie? Więc jestem wrogiem oprysków jakichkolwiek. Natomiast no tutaj, tak jak pokazywałem na filmach, gałgan jakiś bawełniany, nasączony ropą i też można się trochę ich tutaj przetrzebić zawsze, nie? Nie ma to jakiegoś większego wpływu tam na samo drzewo, jego zdolności wyprowadzania czy tam utrzymywania jabłek. Ja nie zauważyłem, nie? Tutaj na przykład to jest coś opalone właśnie, kiedy opalałem. Na tym drzewie w tym roku w ogóle mało opalałem, ale było. No i są takie przypalenia, ale to w niczym, to na tej biomasie, która tutaj w tej chwili jest na tym drzewie, to w ogóle jest praktycznie niewidoczne. I to nie jest jakiś tam tragiczny temat, że oto drzewo teraz nie będzie owocować, że coś tam. G prawda, G prawda. Tutaj jest druga jabłonka, ona w tym, może od Polareda odejdziemy, tu jest druga jabłonka. Tu jest jabłonka, która jest nieznanej mi odmiany. Nie wiem, co to za odmiana, ale gdzieś tu chyba trzmiela jakiegoś. <laughs> O, zobaczcie, jaki fajny stwór. Nie wiem, czy to dobrze sfilmuję. O. I sobie taki stworek łazi. Gdzieś tam sobie znalazł. No i podobne to do jakiejś muchy, coś. Nieważne. Dobra. A to jest Budleja Dawida, tak się to nazywa. Taki kwiat. No, w każdym razie wracając do jabłonki. Ta jabłonka, nie wiem, co to jest za odmiana, była już zastana na działce, nikt nie znał tych właśnie nazw.
Bo to babcia, która tego to żyła ileś tam lat i oni potem ani nie dopytywali, ani nic. No w każdym razie te jabłka znowu to jest odmiana, która przede wszystkim nadaje się na przechowywanie. To jest raz. A najlepszy smak tego jabłka to jest w momencie, kiedy mamy po pierwszych przymrozkach. No słodycz, twarde są, ale słodkie, no przesłodkie po prostu, no mnie ujęły te jabłka. Nie wiem, nie mam bladego pojęcia, co to jest za odmiana, ale no, będę musiał, nie wiem, nie mam jakoś szczęścia, kupiłem sobie nawet do szczepienia, coś tam, jakiś taki sekatorek, coś tam tego, próbowałem właśnie na tamtej Polaredzie tą zaszczepić, no ale jakoś, no nie mam szczęścia, będę musiał kogoś, kto ma łapsko do tego i zaproszę chyba na działkę i przyjdzie mi tutaj coś tam poszczepi, bo chciałbym, żeby nie zniknęła ta odmiana, nie? Ona niestety, ta tutaj, no ona ma wadę, nie? Ma schorowana jest tutaj. No i no pęka ta kora, niestety podczas, tu trzeba by te drzewo malować, nie? Bo ono niestety tutaj, tak jak widać, ma tendencję do odpękiwania tej kory. To są elementy, które gdzieś, ale nie wiem, tak dziwacznie to dosyć, no ale to rozpęka. No. Albo to jest jakaś choróbsko, ale chciałbym zachować tą odmianę, no bo szczerze powiedziawszy, ja jestem z niej bardzo zadowolony, nie? Także ona w zeszłym roku to miała, no po prostu tutaj była, nie wiem, ze dwie taczki owocu na niej, nie? No i w tym roku ma mniej, no ale to z jasnych, wiadomych przyczyn. Ma mniej, tam jest tych jabłek jest niewiele, tutaj się zdarzają się takie grona, ale to jest raczej jak na jej możliwości to jest nic. No i tak to wygląda, nie? Także to jeśli chodzi o tą jabłoń. W każdym razie skupiamy się na tym Polaredzie. Tu jest druga, o właśnie to, o czym mówiłem, nie? Że mam tutaj też taką starodrzewie. Fajnie tutaj jest to właśnie ta podkładka. Jest takie przeszerzenie i potem dopiero jest drzewsko. No fajnie, no bombowo to wygląda. Mi się to bardzo podoba. I takie właśnie drzewska zrobione, ukształtowane właśnie na styl takiego baldachimu jakby rozłożystości. No są według mnie no najfajniej wyglądają, nie? Drzewo jest Dosyć naprawdę fajnie ukształtowane, ale też, tak jak mówię, no ta plamistość Jonatana, nie wiem, nie wyczytałem jakichś takich złotych środków na to, żeby się tego pozbyć, to chyba jakimś tam opryski trzeba by było, jak kurczę, znowu z tymi opryskami to ja jak nie muszę, to nic, nie? Jak nie muszę, to nic. No i ta też ma od metra owoców, nie? Po prostu. Rok jest mokry, więc dużo jest tych nadgnitych, spleśniałych jabłek. No ale to niestety to taka przypadłość. Duże drzewo, więc i ciężkość też oberwania tych wszystkich, no trzeba było styczkami ganiać. No nie mam czasu, 1500 rzeczy, które trzeba zrobić. A czasu niewiele, nawet na nagrywanie nie za wiele mam czas. No. W każdym razie jabłuszka polecam wszystkim. Według mnie to jedne z ciekawszych jabłek, jeśli chodzi o sam smak, ich przydatność taką konsumpcyjną, no to rewelacja, rewelacja. Polecam bardzo serdecznie wszystkim z poznańskiego ogrodu. Na razie, cześć.